Katarzyna Kozińska, wyjazdowy odcinek programu Region Północ. Witam i zapraszam. A na początek relacja z tego miejsca właśnie, gdzie odbyło się podpisanie umowy w sprawie projektu Zawodowcy 3.0. Projekt będzie realizowany w subregionie gorzowskim. Zobaczmy.
W Gorzowie podpisujemy tak naprawdę ostatnią umowę z tego pakietu edukacyjnego, tego wsparcia do właśnie wykształcenia branżowego, wykształcenia zawodowego dla młodych ludzi z województwa lubuskiego, ale również nie tylko dla tych młodych ludzi, ale również dla ich nauczycieli, bo taki również pakiet świadczeń, taki pakiet środków został zabezpieczony również w tym projekcie, który będzie realizowany w Gorzowie. Wcześniej podpisaliśmy dużą, ponad 21-milionową umowę ze starostami z województwa lubuskiego, potem z Zieloną Górą, a dzisiaj właśnie te środki, które były niejako trochę zagwarantowane w ZIT-cie gorzowskim, finalizują się i trafiają już na 100% do miasta nad Wartą.
Całe zadanie to jest zadanie za ponad 16 milionów złotych, a 14 milionów 300 tysięcy złotych jest dofinansowania. Ta konsekwencja w działaniu daje rezultaty, bo kiedy postawiliśmy na szkolnictwo zawodowe, nie wszyscy do końca w to wierzyli. Dzisiaj po tak potężnych inwestycjach z Urzędu Marszałkowskiego, z Unii Europejskiej na m.in. Centrum Edukacji Zawodowej i Biznesu, różnego rodzaju inwestycje w infrastrukturę, projekt Zawodowcy w Gorzowie 3.0 otwiera nowe możliwości przed tysiącami gorzowskich uczniów. To jest przyszłość naszego miasta.
Okazuje się, że można stworzyć dobre miejsce przyjazne młodym ludziom, Centrum Edukacji Zawodowej, ale ten projekt dotyczy nie tylko CEZIB-u, ale też innych gorzowskich szkół. To nie jest łatwe wymyślić dobry projekt, podczas gdy wiemy, że niektóre zawody zanikają, a rynek i biznes wywołuje potrzebę kształcenia młodych ludzi w kierunkach i w takich zawodach, o których jeszcze kilka lat temu nawet nie myśleliśmy. To, że trzeba też przeznaczyć pieniądze na edukację nauczycieli, to jest też jeden z komponentów tego projektu, bo tak się po prostu zmienia To środowisko okołobiznesowe i jak szybko my będziemy reagowali i będziemy stwarzali młodym ludziom dobrą ofertę pozyskania branżowego wykształcenia, to też myślę jest później przyszłość w naszej gospodarce.
To jest, proszę Państwa, ponad 2100 uczniów i oprócz tego wsparcia będzie również wsparcie tak zwanego doradztwa zawodowego i tym wsparciem też obejmiemy ponad 300 uczniów. Także staramy się, aby właśnie te szkoły branżowe pokazać, że są szkołami przyszłości. Staramy się reagować bardzo szybko na potrzeby rynku i stąd też nasi partnerzy tutaj, Gorzowski Ośrodek Technologiczny, Izba i Izba Rzemieślnicza, którzy są partnerami w tym projekcie.
Obejmujemy wszystkie szkoły, bo często jest tak, że wybiórczo jedna czy dwie szkoły gdzieś mają większą zdolności do aplikowania i w ten sposób pozyskują środki. My dbamy o to, żeby wszystkie gorzowskie szkoły rozwijały się w równomiernym, tym samym tempie. Wchodzimy już od kilku lat, coraz mocniej to widzimy, pracodawcy to sygnalizują, a my tym projektem też odpowiadamy na te potrzeby, że nie sam fakt posiadania kwalifikacji zawodowych, doświadczenia jest tym wyznacznikiem, który mówi o sukcesie zarówno pracodawcy, jak i tego pracownika młodego wchodzącego na rynek pracy. To również kompetencje miękkie w zakresie umiejętności, zaczynając od podstaw, umiejętności uczenia się, później umiejętności komunikacji, artykułowania swoich potrzeb, oczekiwań i przede wszystkim współpracy, pracy zespołowej.
Także w Gorzowie będzie miała siedzibę nowa spółka powołana przez samorząd województwa lubuskiego, Lubuskie Centrum Cyfryzacji. Zobaczmy relację z sesji sejmiku, na której dyskutowano w tej sprawie.
Mam nadzieję, że wiele osób zauważy pozytywną zmianę, jeśli chodzi o jakość świadczonych usług teleinformatycznych, takiej najnowszej technologii, bo to ważna instytucja, jaką mam nadzieję powołamy dzisiaj do życia. To projekt, nad którym pracowaliśmy kilka lat, składał się z dwóch części. Pierwsza to rewitalizacja wartościowego budynku obiektu poszpitalnego w Gorzowie przy ulicy Walczaka. I na bazie tego zrewitalizowanego obiektu stworzyliśmy instytucję, która zapewni usługi bezpieczeństwa przechowywania danych, co wynika z przepisów, z geopolityki, czasów, w jakich żyjemy, zagrożenia różnego rodzaju, cybernetyczne, wojna hybrydowa. To taki zakres spraw, którymi trzeba się w odpowiedzialny sposób zająć. Planujemy otwarcie na początku grudnia. To będzie dobra okazja, żeby zobaczyć, czym naprawdę i w jaki sposób może się zająć. Wiąże z nią duże nadzieje. To jest projekt, na który poświęciłem sporo czasu.
I wierzę, że odegra swoją rolę, jedną z istotniejszych, jeśli chodzi o bezpieczeństwo cyfrowe i świadczenie usług z najnowszymi technologiami, jakie tylko są dostępne na świecie. Jest to łącznie dzisiaj to już 60 milionów prawie, bo na bazie tego projektu będą realizowane kolejne, no na przykład stosowanie najnowszych technologii w medycynie.
Jest takim skokiem w przyszłość, jest skokiem zupełnie profilującym nasze województwo jako województwo innowacyjne. Jest też dużym ułatwieniem dla naszych jednostek i taką inwestycją, która pokazuje, że jesteśmy województwem otwartym. Cel powołania i spółki, i tego miejsca jako data center jest taki, żeby właśnie to był cel regionalny. Generalnie nasze inwestycje, pomimo tego, że leżą w różnych częściach województw, właśnie temu mają służyć.
To jest kolejny krok do tworzenia Lubuskiego Centrum Cyfryzacji. Chcemy zrobić podmiot, który będzie budował przyszłość cyfrową regionu. To jest kolejny krok do wkraczania w świat cyfrowy odważnie, w pełni świadomie. Ma to być podmiot, przedsięwzięcie, które budując podstawy dla funkcjonowania cyfrowego województwa, wspomoże także i nasze jednostki Urzędu Marszałkowskiego, ale także docelowo jednostki samorządu terytorialnego, gminy, powiaty.
Niezwykle ważna inwestycja, niezwykle ważne przedsięwzięcie, dlatego że proszę zwrócić uwagę, dzisiaj operujemy w świecie cyfrowym. To jest ważne z punktu widzenia nas, konsumentów, obywateli ziemi lubuskiej, jak i z punktu widzenia funkcjonowania administracji, czy z punktu widzenia świadczenia usług publicznych bardzo różnych, chociażby w zakresie ochrony zdrowia. I będziemy w pełni autonomiczni, będziemy w awangardzie, będziemy jednymi z pierwszych tu w regionie lubuskim, którzy tak innowacyjne rozwiązania będziemy przyjmować. Także cieszę się, że dzisiaj będzie ta spółka powołana i że będziemy mogli przystąpić już do dzieła, do realizacji fizycznego tych zadań właśnie za pośrednictwem Data Center.
W Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Gorzowie odbyła się konferencja dotycząca zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Tym razem skierowana jednak do nauczycieli, pedagogów, wychowawców i rodziców nastolatków. Posłuchajmy i zobaczmy.
To już jest trzecia edycja konferencji dotyczącej zdrowia psychicznego, w tym roku dla nastolatka. Budowanie relacji i komunikacja. Dla kogo? Dla rodziców, opiekunów, nauczycieli, pedagogów, dla wszystkich dorosłych, którym na sercu leży dobro drugiego młodego człowieka. Więc dobrze by było jednak zwrócić uwagę, my dorośli, na siebie, zatrzymać się na chwilę, popatrzeć, czy to my czasami za długo nie siedzimy w tym telefonie, czy to nie my Trochę uciekamy od bycia z młodym człowiekiem w natłoku tych wszystkich spraw, pracy, obowiązków, tego pędu, który sobie sami dajemy. A przecież ten młody człowiek nie potrzebuje nowego iPhone'a, nie potrzebuje nowych butów, nowej wycieczki. On zwyczajnie w świecie potrzebuje czasu, wspólnego czasu, spaceru, rozmowy, ale najbardziej potrzebuje uwagi i akceptacji.
Ja jako wiceprzewodnicząca Parlamentarnego Zespołu do Spraw Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży wiem, że o tym problemie trzeba mówić dużo, głośno, po to, żeby były z tego efekty. W ramach zespołu mieliśmy mnóstwo spotkań, mnóstwo inicjatyw, ale wszystko to musimy przenieść też tutaj na dół. I dobrze, że takie konferencje jak dzisiejsza już po raz kolejny są organizowane, ponieważ o zdrowiu psychicznym musimy mówić, żeby była taka równowaga, bo podkreślamy, jak ważne jest choroby serca, nie wiem, płuc, wszystko inne. Zapominamy o zdrowiu psychicznym.
Zdrowie psychiczne naszych dzieci rozpoczyna się od zdrowia psychicznego nas samych, czyli nas jako rodziców, nas jako nauczycieli, nas jako pracowników, którzy pomagają dzieciom w różnych instytucjach. Więc myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy sami dali też sobie takie prawo do tego, żeby zacząć rozmawiać o tym, jak my się czujemy, jakie nam towarzyszą emocje w codziennym życiu. A potem dzieci naprawdę są jak takie kalki, które nas często naśladują, ale także z naszych zachowań wyciągają wnioski, jak się zachowywać potem w życiu codziennym.
Jesteśmy u zarania pewnego procesu, który powinien doprowadzić może nie do powszechnej szczęśliwości w zakresie systemu lecznictwa psychiatrycznego na terenie naszego województwa, ale na pewno będzie dziejową zmianą i zmianą cywilizacyjną w zakresie świadczeń z zakresu psychiatrii dzieci i młodzieży.
Często młode osoby właśnie obserwujemy, że są samotne, to znaczy, że one wolą pozostać w tej samotności i nie zwracać się z tymi swoimi problemami do osób dorosłych, że musimy tak naprawdę jako dorośli odbudować też ich zaufanie. A jak właśnie młodzi się zwracają, to też najczęściej z badań wynika, że to rówieśników, więc te konferencje, te warsztaty, które mówią o zdrowiu psychicznym, które mówią o tej komunikacji z dziećmi, z nastolatkami, służą właśnie temu, żebyśmy my jako dorośli, pedagodzy, pracownicy szpitali, rodzice uczyli się tego, jak właśnie w empatyczny sposób, z poszanowaniem komunikować się z dziećmi, nastolatkami, tak żeby oni mogli czuć się zrozumieni, ale też żeby właśnie mieli poczucie, że jeśli będzie się działo coś złego, to mogą się zwrócić do tej bliskiej osoby o pomoc.
A gościem wyjazdowego odcinka magazynu Region Północ jest wicemarszałek województwa lubuskiego, pan Grzegorz Potęga. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
W gościnnie dzisiaj w Gorzowie, ale też powód ku temu istotny, czyli podpisanie kolejnego projektu, umowy w sprawie kolejnego projektu na szkolnictwo zawodowe. No i pytanie, czy szkolnictwo zawodowe Odchodzi do lamusa, czy wręcz przeciwnie?
No, robimy wszystko, żeby nie odeszło do lamusa. Wiemy, mamy zdiagnozowane problemy z tym szkoleniem branżowym, zawodowym i w związku z tym na terenie całego województwa lubuskiego podjęliśmy istotne działania zmierzające ku temu, aby po prostu przynajmniej próbować minimalizować te skutki, które się objawiły w tych diagnozach. I Gorzów jest tak naprawdę dzisiaj, jakby domykamy całą klamrę związaną z tym tematem szkolnictwa zawodowego, ponieważ podpisaliśmy wcześniej umowy ze starostami powiatowymi, a więc 12 starostw, ponad 21 milionów złotych. Podpisaliśmy umowę z miastem Zielona Góra, również w zakresie ZIT-u, tak jak tutaj czynimy to w Gorzowie. No i dzisiaj drugie miasto wojewódzkie, czyli stolica województwa, czyli Gorzów, i również podpisujemy umowę 14 milionów 300 tysięcy złotych. Program, który ma trwać do 2028 roku, a więc 4 najbliższe lata. Te pieniądze będą wspierały tych wszystkich, którzy uczą się, czy będą uczyli się, mają zamiar się uczyć w 6 szkołach ponadpodstawowych miasta Gorzów. Skierowany jest do nauczycieli, ale też co ważne, bo to nie tylko Urząd Miasta jest tym głównym beneficjentem, to oczywiste, ale uczestniczą w tym zarówno ZIPH, czyli Zachodnia Izba Przemysłowo-Handlowa, jak i Gorzowski Ośrodek Technologii, tak? I tam również będzie, o tyle jest udział tych dwóch partnerów istotny, one mają zapewnić 670 staży, które będą odbywały ci uczestnicy tego projektu, a będą to 2144 osoby, 1000 kobiet, 1144 mężczyzn jest planowanych do takiego udziału w tym projekcie.
Kolejny tego typu etap, bo Zawodowcy 2.0 już także był realizowany w Gorzowie, zresztą z dużym powodzeniem. W ogóle modernizacja szkolnictwa zawodowego to rewolucja, jeśli chodzi o lubuskie, bo tutaj ten, można powiedzieć, krok milowy wykonaliśmy. No i dzielenie tych środków w sposób zrównoważony w województwie lubuskim. Jesteśmy tu w Gorzowie. Zawsze padają te pytania, jak to jest dzielone tam z Zielonej Góry. Często pewnie pan też się z takimi opiniami spotyka.
Znaczy, słyszę je, ale one są dla mnie nieuprawnione. Wychodzę z założenia, że dla mnie nie ma jakby zależności, że Zielona Góra jest, nie wiem, jakaś bardziej doposażana przez nas, Gorzów mniej. Zresztą bardzo dobrze w tych wskaźnikach i współczynnikach wszystkich, w środkach, które bierzemy pod uwagę z Unii Europejskiej, jest ten element ilości osób mieszkających na danym terenie. Tak więc jeśli Zielona Góra i Gorzów są miastami mniej więcej o tym samym potencjale, to i pieniądze mają na działania na przykład związane z wsparciem tego szkolnictwa zawodowego i branżowego, tak jak dzisiaj podpisujemy tą umowę i w tym uczestniczymy akurat parametrze, no to są bardzo podobne środki i w związku z tym Z mojego punktu widzenia, no nie jest tak, że Gorzów jest jakoś pomijany istotnie. Zresztą powiedziałem o tym projekcie skierowanym do starostwów. Przecież te projekty, również te pieniądze są adresowane też tutaj na północ województwa, do powiatu strzelecko-drezneckiego, gorzowskiego, międzyrzeckiego, słubickiego. No, to nie jest tak, że tylko trafiają na południe województwa. Na pewno. Tak nie jest.
To jest też tak i my możemy też przełamać te mity, pewne tezy, bo w Europejskim Funduszu Społecznym w ogóle skala wydatkowania środków, jeśli chodzi o między innymi modernizację szkolnictwa zawodowego, to tutaj na północy są te wysokie wskaźniki wykonania. Panie marszałku, mówimy także o nowych technologiach. Skokiem cywilizacyjnym jest Lubuskie Centrum Cyfryzacji, spółka powołana, otwarcie tego centrum, a także nowej siedziby Biura Zamiejscowego Urzędu Marszałkowskiego z siedzibą w Gorzowie w grudniu.
Mhm.
Co to ma dać regionowi?
No właśnie, ponad 60 milionów złotych, które włożyliśmy, można powiedzieć, i zaadoptowaliśmy ten budynek przy ulicy Walczaka, który, jak wielu z Państwa wie, pewnie był w głębokim stanie takim niezbyt ciekawym w ogóle do jakby funkcjonowania jakichkolwiek funkcji tam spełnianych, więc po pierwsze modernizacja tego budynku, a po drugie wyposażenie. I wczoraj, tak jak pani redaktor zauważyła, powołaliśmy do życia spółkę Lubuskie Centrum Kompetencji Cyfrowych, powołaliśmy do życia prezesa, był notariusz, marszałek podpisał akt właśnie notarialny. W związku z tym można powiedzieć, że właśnie startujemy. Startujemy z czymś, co jest niezwykle istotne i ważne. Chcemy pomóc w zabezpieczeniu bezpieczeństwa cyfrowego samorządom, instytucjom publicznym, tym wszystkim podmiotom, które mają lub mogą mieć z tym problem. A czy tak będzie? No przekonaliśmy się rok temu, kiedy to hakerzy zaatakowali zarówno wszystkie dane Radia Zachód czy Uniwersytetu Zielonogórskiego. Licho nie śpi, chcemy wychodzić temu naprzeciw, chcemy zaangażować się w to, aby te nasze dane, które pozyskujemy, ale też proszę zauważyć, że jedna sfera to samorządy, druga sfera to na przykład taki mały konik marszałka województwa Marcina Jabłońskiego, czyli te plany zagospodarowania przestrzennego, które też to są bardzo obszerne dokumenty, które też warto by było je cyfryzować, przechowywać i gromadzić. No, na to musi być miejsce. W związku z tym uważamy, że to jest bardzo duży potencjał tego miejsca wykreowanego i pod potoczną nazwą Data Center albo Lubuska Data Center, z którą mamy do czynienia w Gorzowie, przyczyni się naprawdę i pomoże nam przede wszystkim w budowaniu takiej dojrzałej, świadomej tożsamości cyfrowej, jeśli mogę tak powiedzieć, województwa lubuskiego. No, tych danych jest całe mnóstwo, musimy je gromadzić, muszą być one bezpieczne i wierzymy głęboko w to, że właśnie tu w Gorzowie stworzymy naprawdę takie bardzo bezpieczne centrum kompetencji cyfrowych.
Także dotyczy to przechowywania danych pacjentów, historii chorób, bo to jest też...
Szpitale, inne jednostki to oczywiście też będziemy zachęcać i też będziemy próbować Nakłaniać, namawiać do tego, aby również tutaj w tą stronę i z nami współuczestniczyli w prowadzeniu tego projektu.
Wiemy tak wstępnie, że to będzie także miejsce dla startupów, czyli nowych firm, które będą wchodzić na rynek pracy. I tu wrócimy do kształcenia młodych i do tego właśnie, czy przyszłość regionu musi być nierozerwalnie związana z inwestycjami w młodzież, w młodych Lubuszan, w związku z tymi statystykami, które niestety są niechlubne dla wszystkich regionów.
Biorąc pod uwagę zaangażowanie w ten projekt, biorąc pod uwagę to wszystko, co robimy w Departamencie Europejskiego Funduszu Społecznego, absolutnie tak. My musimy słuchać młodych ludzi, musimy reagować na ich potrzeby i to zarówno w sferze tego zapewnienia właśnie na przykład branżowego, zawodowego wykształcenia, ale wielu innych sfer. Realizujemy kolejne ciekawe projekty związane z powołaniem do życia Centrum Usług Społecznych. Popularne OPS-y. Chcemy, żeby zmieniały się w te centra usług społecznych, ponieważ społeczeństwo się zmienia, ich potrzeby się zmieniają. To nie jest tylko tak, że opieka społeczna, która kojarzyła nam się do tej pory tylko z osobami, powiedzmy, najmniej majętnymi, mającymi problemy różnorakie, z integracją społeczną, z różnymi innymi sprawami zdrowotnymi, tylko do nich jest adresowana ta pomoc. Nie. Chcemy wywołać centra usług społecznych, które mają być szeroko otwarte również na tych, którzy chcieliby na przykład pozostawić osobę, którą się opiekują, dorosłą, która ma swoje jakieś mniejsze, większe problemy, chcieliby wyjechać gdzieś, powiedzmy, na jakiś urlop. Więc to ma być miejsce, dzięki któremu zostanie udzielona pomoc. Potrzebujemy sprzęt rehabilitacyjny. Dlaczego z tego nie skorzystać? Mamy domy opieki seniora, które również mogą współuczestniczyć, ale czemu na przykład nie zwrócić się do matek, które wychowują dzieci, zapewnić im opiekę psychologiczną, pedagogiczną, stworzyć też taki wzór takiego klubu mam, który mógłby się realizować na terenie danej gminy. My wychodzimy z tymi pieniędzmi i szukamy takich rozwiązań, szukamy nowoczesnego wykorzystania potencjału społecznego i diagnozy tych problemów, z którymi mają właśnie ludzie w danych konkretnych miejscowościach i gminach. Staramy się to zrobić. Oczywiście jest to proces i tak jak dotyczy to młodych ludzi, tak dotyczy to również innych warstw społecznych, z którymi się spotykamy, no bo społeczeństwo jest bardzo różnorodne i każda grupa ma innego rodzaju problemy i takie deficyty, które chciałaby równoważyć. Staramy się tymi pieniędzmi z Europejskiego Funduszu Społecznego to zapewnić.
Czyli nie tylko system świadczeń, ale już trochę, proszę Państwa, bardziej aktywizacja.
Szerzej, tak. Musimy na to patrzeć szerzej, zdecydowanie.
Tutaj w Gorzowie te ważne słowa, ale także ważny moment, o którym Państwu mówimy i który Państwu pokazujemy w regionie Północ, a gościem programu był wicemarszałek województwa lubuskiego, pan Grzegorz Potęga. Dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego dla Państwa.